Witam Was ponownie w tym odcinku naszego szkolenia. Zajmiemy się dalej nagrywaniem, akurat będziemy nagrywali audio, ale w tym momencie sytuacja będzie taka, że dosyć często, jeżeli pracujecie w waszym studiu domowym, czy też w studiu bardziej profesjonalnym, no to dosyć często zdarza się tak, że budujecie czy to wokal wasz, czy jakiś instrument, nagrywacie pewne fragmenty ścieżek z danego projektu. No i macie taką możliwość, że idzie nagrać pewien fragment kilkakrotnie i potem na podstawie niego zbudować jakąś jedną fajną super <clears throat> próbkę, super ścieżkę. Tak więc w Reaperze też istnieje taka możliwość i właśnie w tym odcinku się na tej możliwości skupimy. Tak więc zaczynając ten temat, zobaczmy najpierw, jakie tutaj mamy opcje. Najważniejsze, żeby tutaj była opcja właśnie w tym New Recording that overlaps existing media items. W tej opcji, żeby ta pierwsza opcja Split Existing Items and Create New Takes, żeby to było zaznaczone. Tak więc w tym momencie, jak ja tutaj będę nagrywał w tym akurat dwutaktowym loopie, będę nagrywał ścieżki, za każdym razem będzie się tworzyła kolejna próbka w ramach tej jednej ścieżki, ok? I co my tu jeszcze mamy właściwie? No to by było najważniejsze, tak więc mamy zaznaczony już loop, mamy zaznaczoną ścieżkę dwutaktową. Przejdziemy teraz do początku, ja nacisnę W, uzbroimy ten kanał, on jest akurat już przygotowany pod mój mikrofon. I teraz po prostu zacznę nagrywać i zobaczymy, co się z tego wytworzy. Wpuszczam rekord. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz. Ok, zapiszemy sobie, tutaj wcisnę spację, żeby przerwać to nagrywanie. Zapiszemy sobie te wszystkie nasze próbki, które nagraliśmy. I tu od razu muszę zwrócić uwagę na to, że ta ostatnia oczywiście nie jest dokończona, tak więc będę chciał się jej pozbyć. Tutaj generalnie zaczniemy od tego, że jest bardzo fajny klawisz skrótu, żeby przechodzić pomiędzy tymi ścieżkami. Tak więc zobaczcie, można to robić też lewym przyciskiem myszki, jeżeli się chce, ale jeżeli przejdziecie, oj, źle trafiłem. Jeżeli przejdziecie tutaj do opcji item, zobaczcie sobie, co się dzieje w przypadku, kiedy skorzystamy z klawiszy skrótu, czyli take, próbka, następna próbka, klawisz skrótu T. I zobaczcie teraz, jak szybko można przeskakiwać pomiędzy tymi próbkami. Ja sobie podświetlę tą, którą chcę akurat usunąć z tego i tutaj mogę także wejść do tego mojego menu item prawym przyciskiem myszki, take i skasujemy, czyli delete active take. Ok, tak więc mamy teraz te trzy ścieżki, które chcemy. No i oczywiście jak podejść do tego tematu, od czego się zaczyna. Generalnie najpierw sobie podzielimy tutaj te frazy i będziemy się starali z tego akurat zbioru próbek wybrać jedną super próbkę, która będzie złączona z trzech, powiedzmy, tych fraz. Tak więc na początku skorzystamy z klawisza przedzielenia jak gdyby tych próbek, tak więc zaznaczę sobie kursor tutaj, powiedzmy, po środku i wejdę teraz sobie do item i możemy nacisnąć klawisz skrótu S, czyli split, czyli podzielenie i zobaczmy.
Ok, wciskamy kolejnym kursorem tutaj dalej. Ok, i widzicie, że w tym momencie nie dość, że mamy podzielone je tutaj na oddzielne próbki na ścieżkach, jak gdyby oddzielnych, ale mamy także tutaj, przedzieliliśmy te ścieżki tutaj na jeszcze jak gdyby mniejsze próbeczki. Ok, jedną z pierwszych rzeczy oczywiście można tutaj poprawić niedoskonałości, jeżeli chodzi o sposób, w jaki akurat trafiliśmy z frazą daną, czy jak graliście instrument, czy wokal w czasie, czy nawet tu można poprawić też ton, jeżeli się chce, ale oczywiście pamiętajcie o tym, że macie ten klawisz skrótu Alt czy opcję i wciskając to widzicie, kursor się zmienia i możemy sobie tutaj dokładnie przewinąć i ustalić, jak chcemy. Ok, tak więc ja sobie tutaj akurat powiedzmy w tym momencie przewinę powiedzmy do tego momentu. Ok, ustawimy je sobie wszystkie tak, jak chcę. Te też powiedzmy tak na środku. To jest troszkę za szybko. No i to też ustawmy tu mniej więcej na środku. Ok, tak więc teraz już powiedzmy wyrównaliśmy sobie te ścieżki. Tutaj jeszcze jedna rzecz mi się od razu narzuca. Jeżeli byście pracowali na dłuższych typu ścieżkach, pamiętajcie o tym, że w tych właściwościach, prawym przyciskiem myszki w właściwościach tej próbki, żeby ta opcja loopu była też odznaczona w tym momencie, po prostu nie będzie wam tu akurat powtarzał jak gdyby tej próbki Reaper. Oczywiście, jeżeli chcemy wykasować te z przodu rzeczy, co my tutaj mamy, no to możemy już automatycznie, jak sobie tu już stworzymy tą super próbkę, zaraz wam pokażę, tutaj możemy to wyczyścić jeszcze, a na razie nie, bo na razie pracujemy na tych tutaj kilku próbkach. Ok, i teraz powiedzmy, że już mamy to wyrównane tak, jak chcieliśmy. Tak więc ja sobie teraz mogę zacząć odsłuchiwać i wybrać jedną super próbkę. Oczywiście tutaj no, <laughs> to co nagrałem, to nie jest jakieś mistrzostwo świata, tak więc ja sobie tu mogę właśnie wybrać w ramach tego przykładu obojętnie co, tak więc powiedzmy, że w tym pierwszym jak gdyby fragmencie, w tym pierwszym przedzieleniu mi się podoba ten pierwszy take, ok, on jest od razu podświetlony. Przejdźmy tutaj do drugiego. Wybiorę sobie tutaj drugi i w tym trzecim, w tej trzeciej jak gdyby tutaj podziałce wybiorę sobie trzeci. Tak więc mamy tutaj te trzy próbki, które mi się mega podobają. Co teraz mogę z nimi zrobić? Z jednej strony mogę, wystarczy, że pamiętacie o tym, żeby kliknąć dwukrotnie na całej ścieżce, żeby podświetlić to wszystko. Widzicie, że one się teraz ładnie podświetliły. Przejdziemy z powrotem do item i mogę, jeżeli nie chcę się już tego pozbyć, to mogę je zablokować. Jeżeli uważam, że to już jest super próbka i nie chcę nic z tym więcej robić, mogę to także już wyeksportować do gotowca, tak zwanego już gotowej pojedynczej ścieżki, ale na razie tego nie chcę robić, ponieważ tej operacji nie mogę cofnąć. Tak więc co jeszcze możemy z tym zrobić? Możemy stworzyć tak zwane kompy, czyli zestaw, który mi się na przykład podoba i mogę go zapisać jako powiedzmy komp 1.
Ok, i teraz mogę sobie stworzyć na przykład drugą próbkę, która będzie powiedzmy złożona z tej pierwszej tutaj w drugiej części i z tej drugiej w tej trzeciej części. I też mogę sobie dwukrotnie tutaj kliknąć. Widzicie, które mam podświetlone. I potem automatycznie przejść znowu do item, comps i możemy sobie zapisać to jako drugi komp. I teraz jeżeli ja wejdę do item, tylko muszę trafić, jeżeli przejdę do kompa, widzicie, że automatycznie się przełącza pomiędzy pierwszym a drugim, tak więc mogę sobie tutaj zrobić ładne zbiory. I teraz tak, już na samym końcu, jeżeli ja już jestem zadowolony z tego, co mi się tutaj stworzyło, no to oczywiście możemy to wszystko wyeksportować. I tak, są dwie formy, bo generalnie na tych próbkach, które tutaj stworzyliśmy, możemy pracować w dwojaki sposób. Tak więc jeżeli mamy to wszystko zaznaczone, powiedzmy dwukrotnie klikamy na tych ścieżkach, możemy to wszystko wyeksportować. Już to wcześniej pokazywałem, jeżeli tutaj przejdziecie do opcji Take, możecie to wszystko tak zwanie eksplodować do nowych ścieżek. I zobaczcie, co się teraz stało. Te wszystkie take'i zostały wyeksplodowane, wyeksportowane do pojedynczych ścieżek. Tak więc jeżeli chcecie pracować w takim zakresie, możecie tak robić. Natomiast mimo wszystko, jak widzieliście, no wyeksportowaliśmy sobie do tych trzech ścieżek i tu możemy zacząć się tym bawić, ale wydaje mi się, że jednak działanie w zakresie jednej pojedynczej ścieżki tutaj w ramach tych próbek, które są dostępne, jest dużo szybsze. Tak więc widzieliście, że możemy to przełączać, wybrać sobie jeden tak zwany komp, który nam się podoba, możemy sobie go zapisać i od razu gdzieś tam będzie siedział. Tak więc ja sobie tutaj skasuję te ścieżki. Ok, i powiększymy sobie tą troszkę ścieżkę. Pamiętacie, że z Command, klawiszem pod Maciem bądź z Control i scrollem możemy sobie to powiększyć. I teraz tak, no nawet jeżeli już mamy wybrane, to co tu możemy jeszcze na sam koniec zrobić, jak to mamy wszystko zaznaczone, no bo oczywiście no, może się nagle sytuacja zmienić, że no nagle nam się coś odwidzi i nagle będziemy chcieli wykorzystać inny fragment akurat. Dlatego ja właśnie, jeżeli chodzi o korzystanie z tej opcji tutaj w Comps, Crop List, no nie polecałbym z tego aż tak w 100% korzystać, ponieważ wtedy skasujemy, już nie będziemy mieli możliwości jak gdyby powrotu do tego, co było wcześniej. Tak więc no zostawcie sobie to, wybierzcie sobie taką super ścieżkę tutaj z tych próbek, które macie i to może już być w tym projekcie, tak więc no, dużo to miejsca aż tyle nie zajmuje, a będziecie zawsze mogli wrócić do tych innych też ścieżek, jeżeli by nagle coś się pozmieniało. Zawsze to oczywiście można wyeksportować później już i dalej obrabiać, ale na tym etapie właśnie tworzenia super ścieżki, no to akurat tutaj polecałbym właśnie nie jak gdyby spłaszczenia tego audio i stworzenia jednej takiej super ścieżki, ponieważ no wiadomo, są różne sytuacje. Ale tutaj możecie co nawet potem zrobić, jeżeli macie już to wszystko zaznaczone, tu jest w kompie też fajna opcja, możecie to od razu wszystko sobie wrzucić na górę.
W tym momencie to możemy się zacząć bawić. Akurat możemy tutaj troszkę wyciszyć. Możemy zresztą przejść bezpośrednio tutaj, włączyć sobie mute. O, przepraszam, nawet nie tutaj, ale możemy sobie wziąć tą take envelope, mute envelope i możemy tutaj zacząć edytować. Dodamy sobie piórkiem z commandem bądź z kontrolem. Możemy sobie to wszystko wyciszyć jak chcemy. Raz. Raz. Ja to robię tak ręcznie, ale oczywiście to można tutaj wyedytować. Ja jeszcze nie pokazywałem automatyzacji, ale tutaj można właśnie też ustalić, ile ma być tych punktów. Tak więc jest tu opcja Reduce Number of Points, możemy tu ją zaznaczyć i możemy wykasować te punkciki. Ok, widzicie, że zredukowaliśmy te punkciki na szybko i mamy taką możliwość tutaj. Tylko ja to muszę to jeszcze poprawić oczywiście. No ok, teraz już w miarę dokładnie. No i w tym momencie ten cały przód, który tutaj mieliśmy, możemy jeszcze wykasować tą jedną. Delete point. Raz. I to można potem już tak dokładnie tutaj edytować na każdym z tych take'ów, jeżeli chcecie, ale widzicie, że opcje tu są, tylko trzeba do nich dotrzeć. Tutaj mniej więcej to już w porządku wygląda. Tak więc zachowaliśmy sobie te wszystkie też próbki, a wrzuciliśmy tylko tą, która nam się najbardziej podobała, na górę. I w tym momencie możemy to zapisać właściwie ten projekt, te wszystkie próbki na wszelki wypadek zostały w tle i możemy się czuć oczywiście w cudzysłowie bezpiecznie w tym zakresie. Ok, to ja myślę, że to by było mniej więcej tyle, co chciałem Wam przekazać na temat właśnie generowania takich super ścieżek z kilku nagranych i zapraszam już do kolejnej części.